Grzesiu, denerwuje cię żona.
No dzisiaj wyjątkowo coś tak, coś, coś ci, coś ci nie pasi.
Sprzątać każe, czepia się, że wszystko poukładane, że krzesła niepoodnoszone po imprezie, a to już dwa dni sterczą.
Czepiasz się cały czas, chodzisz, a zaraz będziesz przychodzić i, i będziesz przepraszać. O, tak będzie. No.
Może tak być? Jak wiecie, ja od prawie roku należę do Teamu Play e, i co to dla mnie oznacza albo dla Was? E, Kiedy pojawia się coś ciekawego, coś nowego, to po prostu te osoby z teamu e, dostają taką informację i mogą się nią podzielić. E, Wiem, że Play już jest gotowy na święta, Play na święta cały w prezentach. Jest bardzo fajny pakiet e, Junior Box, e, a w nim smartfon plus gadżet. Tych gadżetów jest sporo do wyboru. E, Fajne jest to, że to jest oferta mix, e, czyli na doładowania e, i jest to już tak ładnie zapakowane, e, gotowe do wręczenia jako prezent. Swoją drogą do Mikołaja już zostało naprawdę niewiele czasu. Zostawiam Wam tutaj e, link, pod którym znajdziecie szczegóły oferty. Figa mnie tu gryzie? Figusek! Figusek, bo Mikołaj do ciebie nie przyjdzie.